Biksie, stary z mopsu dostał konto na Netflixie. Żaluzja jak gwiazda, liczę tylko stówę. Świecę jak gwiazda, ty siadaj na żarówkę.
Ktoś jedzie na górę?
Matka żyga w kościele, są śląskie kluski. Twój stary dusi matkę poszerką od poduszki. W bani huragan to kurwa niepojęte.
Czekaj.
Stary wali matkę, lupo wpięte.
Jeszcze jeden.
Twoja suć się stawia, dawaj rurkę.
No jest skrzynkę samo.
Ona lubi marynarza, opierdoli Mr. Burtę.
Grasz gangstera, a masz w kieszeni jajco. Twoja szmata po liściu jest wyblakła jak karton. Gadka o kocurach, jak on nie rucha szparki, a jego stary robi włosy na żel do pralki.
Daj apteczkę.
Robimy to dla was, to jest dla marki, to nie
Rzuć ammo.
A!
refleks na raz, wyciąg z kserokopiarki.
Rzucałem przecież.
Tak, ale zniszczyli granatem.
O, smalczyk. To ty?
I zamknięty.
Siedzimy w kuchni, niezły ambaras. Matka wjeżdża skuterem pod zakaz. Jak jedzie skuterem, to nie wiedzie pod sofa. Stary odpala WSK na
Nie.
O nie, zginęło.
kopa. Żaluzja i kowal, lecimy z tematem. A o urodzinach kurwa wcześniej wiedziałem.